U mnie na kanale praktycznie zawsze gadamy o najlepszych, czy też najgorszych graczach i drużynach, ale tylko w kontekście CSGO oraz CS2. A tak się składa, że z CS 1.6 też jest w kurwę kontentu do wyciągnięcia. Dlatego dziś przygotowałem 10 najlepszych graczy w historii CS 1.6. Odcinek oparłem o statystyki z HLTV, a we wczesnych latach CS-a HLTV jeszcze tak prężnie nie działało i dopiero od 2006 roku mecze zaczęły się tam pojawiać. A i tak wiele z nich nie było na HLTV, dlatego też w filtrach dałem zaledwie 300 map, bo rekordzista ma ich trochę ponad 700, więc 300 będzie dobrym progiem. Dziękuję wszystkim wspierającym, jesteście totalnymi szefami. No i zanim zaczniemy, to sponsorem dzisiejszego odcinka jest strona CSGO Skins, wraz z którą przygotowałem dla Was konkurs na takie oto skiny. Jedyne, co musisz zrobić, to doładować za co najmniej dyszkę z kodem Frytoox i już zyskujesz szansę na wygranie skina. A im więcej doładujesz, tym większe szanse, że wygrasz. Dodatkowo wpisując mój kod dostaniesz 2,10 na start oraz plus 10% do doładowania. Na stronie masz mnóstwo różnych skrzynek, od tych tańszych ze słabszymi skinami, aż po te drogie, w których zawsze leci kosa. Masz nawet odwzorowane skrzynki z CS-a, tylko że tutaj są trochę tańsze. Również są liczne eventy, obecnie trwa walentynkowy, podczas którego możecie otwierać specjalne tematyczne skrzynki, za które dostajecie specjalne punkty, które możecie wymieniać na dodatkowe skiny. A jeśli lubisz ryzyko, możesz też się pobawić na case battlach, gdzie można wygrać znacznie więcej skinów. Natomiast jeśli chcesz zagrać na biedaka, to na stronie masz codzienną darmową skrzynkę oraz darmowe skrzynki, na przykład za polubienie fanpage'u na Facebooku. A gdy będziesz chciał wypłacić skiny, ale żaden ze zdobytych ci się nie podoba, to możesz użyć Exchangera i wymienić kilka skinów na innego o tej samej wartości. Pamiętaj, żeby grać z głową i przechodzimy do odcinka. Naszą listę otwiera Markelow z 1.17 ratingiem. Możecie go doskonale kojarzyć z CSGO, bo trochę w niego pograł, lecz jego prime to zdecydowanie CS 1.6, a dokładniej czasy Navi. Markelow był snajperem i jest to jeden z dwóch snajperów na naszej liście, co jest akurat dosyć ciekawe, bo zazwyczaj to właśnie snajperzy robią najwyższe ratingi. Z Navi Markelow wygrał naprawdę sporo, m.in. czwartego IEMA, ESWC 2010 i piątego IEMA, gdzie w finale pokonali naszą polską złotą piątkę. W 2010 roku Markelow też zapisał się jako pierwszy gracz w historii, który zdobył tytuł gracza roku, a rok później znalazł się na trzecim miejscu. Jak coś, to top 20 HLTV w czasach CS 1.6 było tylko dwa razy, w 2010 i w 2011. Potem kolejne było dopiero w 2013, bo w 2012 nie zrobili ze względu na dosyć burzliwe przejście na CSGO. W CSGO też osiągnął sporo. Między innymi wygrał DreamHack Open z Flipside, gdzie grał z Blade'em, oraz z Astana Dragons wygrał TechLabs Cup 2013, za którego zgarnął swoje jedyne MVP. Również w 2013 roku znalazł się na 15. miejscu w rankingu HLTV i był to ostatni raz, gdy tam zawitał. Zdecydowanie jeden z najbardziej legendarnych graczy i aż dziwne, że tak nisko. Dziś Markelow ma już 37 lat i jest streamerem oraz jest podpisany przez ESC Gaming jako streamer właśnie. A na swoich streamach ma średnio ponad 700 osób z ostatniego miesiąca, co jest bardzo dobrym wynikiem. Na kolejnej pozycji znalazł się Karrigan z 1.18 ratingiem. Karrigan raczej nie kojarzy się z wysokimi liczbami, ani tym bardziej nie kojarzy się z AWP, a tak się składa, że w 1.6 Karrigan był snajperem i to jednym z lepszych. Swoje najlepsze lata CS-a 1.6 spędził w MOUZ oraz we Fnatic, co mnie trochę zaskoczyło. Największymi turniejami, jakie udało się wygrać, było Game Gun 2012 oraz Copenhagen Games 2012. Oba z Fnatic. Dodatkowo w 2011 roku został wybrany ósmym najlepszym graczem świata według HLTV. Jest to jego jedyne top 20 w historii. Mimo wszystko Karrigan jest znany przede wszystkim z CSGO i CS2, gdzie od lat jest topowym iglem. To też pokazuje, jak idealnie Karrigan się odnalazł po przejściu na CSGO, bo wielu graczy z CS 1.6 w CSGO po prostu zniknęło, bo grali w nim zdecydowanie gorzej. Karrigan podobnie. Karrigan przez te 12 lat nigdy nie miał ratingu powyżej 1.0 z całego roku, ale za to odnalazł się jako Eagle i nie musiał kręcić topowych liczb. Dziś Karrigan ma 34 lata i dalej gra na najwyższym możliwym poziomie. I ciekawe, kiedy pójdzie na emeryturę. Myślę, że nie prędko, bo jest deficyt Eaglów na scenie, więc nawet jak FaZe go wymieni, to i tak raczej znajdzie sobie solidną drużynę. Na kolejnym miejscu jest Dosia z 1.19 ratingiem. Dosia jest zdecydowanie najseksowniejszym graczem w historii CS-a, no i też jednym z najlepszych w historii CS-a 1.6. Dosię też wszyscy doskonale znacie, bo również swój prime miał w CSGO, a w CS 1.6 w sumie nie wygrał jakichś dużych turniejów, ale też nie grał w zbyt dobrych drużynach. Jego największym sukcesem w CS 1.6 jest wygranie MSI Beat It, które wygrał razem z Moscow 5. Do tego w 2011 roku został 19. najlepszym graczem świata według HLTV. W ogóle zobaczcie, jaki seksiak z niego był wtedy. No i w sumie na tym się kończą jego sukcesy w CS 1.6. Zdecydowanie więcej miał ich w CSGO, bo w 2013 roku został czwartym najlepszym graczem świata, no i wygrał Majora w Krakowie oczywiście. Dziś ma już 36 lat i posiada własną organizację o nazwie XGOD, ale obecnie są bez składu. Do tego też bardzo regularnie streamuje na Twitchu i jego średnia z ostatniego miesiąca to 750 widzów, więc bardzo dobry wynik. Następny jest Edward z 1.20 ratingiem. Edwarda też raczej wszyscy znacie, bo przez naprawdę wiele lat był częścią Navi i z Navi był związany praktycznie całe życie, bo jego prime w CS 1.6 to też czasy Navi. Wygrali naprawdę sporo turniejów, ale te największe to tak jak w przypadku Markelova IM4, IM5 i ESWC 2010. Do tego również został piątym najlepszym graczem świata w 2010 roku oraz 15 w 2011. Jednak dopiero w CSGO w pełni rozwinął skrzydła i zaliczył aż 3 finały majorów i żadnego nie wygrał. Ogólnie za tydzień chyba zrobię odcinek o najlepszych graczach, którzy nigdy nie wygrali majora. Również został 16. najlepszym graczem świata w 2013 roku. Dziś ma już 37 lat i od niedawna jest głównym menadżerem w SC Gaming oraz streamuje na Twitchu, gdzie ma 150 widzów średnio z ostatniego miesiąca, co nie jest jakąś dużą liczbą jak na taką legendę. Na szóstym miejscu znalazł się Forest z 1.20 ratingiem. No co mogę powiedzieć, Forest to totalny szef. Nie dość, że w CS 1.6 był jeden z najlepszych graczy, to jeszcze w CSGO również był absolutną topką. W CS 1.6 Forest wygrał wszystko, co tylko dało się wygrać. Przez lata był częścią Fnatic, czyli drużyny, która dominowała w CS 1.6. Potem Forest trafił do SK, które również dominowało w tamtych latach, więc Wiedział, gdzie się zakręcić, żeby wygrywać. Jego największe wygrane to IM3 oraz WEG 2005. Został również szóstym i piątym najlepszym graczem w 2010 i w 2011 roku. Jednak prawdziwa kariera zaczęła się dopiero w CSGO. Mnóstwo wygranych turniejów, bo jak oglądaliście odcinek o najbardziej utytułowanych graczach, to wiecie, że Forest wygrał najwięcej turniejów w historii. Do tego podczas ostatniego HLTV Awards został dodany do Hall of Fame jako jeden z pierwszych i teraz ma taki fajny profil na HLTV. Dziś Forest ma 36 lat i jest streamerem podpisanym przez NIP, czyli drużynę, gdzie spędził swoje najlepsze lata. Jego średnia z ostatniego miesiąca to aż 1300 widzów, co jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem. Chciałbym tylko przypomnieć, że musisz zasubskrybować kanał, stary, bo ostatnio o tym nie wspomniałem i tylko 13 subów zostawiliście. No co to kurwa ma być? Już każdy zjeżdża na dół i daje suba w tym kurwa momencie. Pierwszą piątkę otwiera Trace z 1.21 ratingiem. Trace jest dosyć przykrym przypadkiem, bo w 1.6 był totalnym kotem, a w CSGO się totalnie nie odnalazł. Trace jest znany głównie z gry w MTV i Fnatic, w którym wygrał swoje dwa największe turnieje, czyli Game Gun 2012 oraz Pro Gamer Series 2012. Dowodem na to, jak dobry był Trace w 1.6 jest to, że zajął trzecie i czwarte miejsce w top 20 HLTV za 2010 i 2011 rok. Jednak w CSGO był to już jeden wielki zjazd z jego strony. Na samym początku dalej grał we Fnatic i nie wyglądało to najlepiej. Dopiero po zmianach Fnatic zaczęło wygrywać, a Trace niecały rok po przejściu na CSGO przeszedł na emeryturę. Powrócił dopiero w 2021 roku jako trener, lecz jako trener też nic zbytnio nie osiągnął. Niby dostał szansę w Astralis i tym samym wszedł w buty swojego dawnego klubowego kolegi, czyli Zonika, ale dostał najgorsze możliwe Astralis i ostatecznie nic z nimi nie ugrał. Ale za to z nim Astralis pojechało na swojego ostatniego majora, więc chociaż coś. Dziś Trace ma już 35 lat i od niemal roku jest bez drużyny. Ostatnio trenował Copenhagen Wolves, lecz zaledwie przez 4 miesiące. Może kiedyś dostanie szansę, kto wie. Tu za podium znalazł się Romek z 1.21 ratingiem. Romek jest głównie znany ze swojej gry w MOUZ oraz Alternate Attax i obracał się głównie na niemieckiej scenie. Przez co ma troszkę zawyżony rating, ale to nie zmienia tego, że udało mu się wygrać nie jeden turniej. Tymi największymi było WSWG 2006, Nowy Jork oraz IM4. A tak to głównie niemieckie ligi, za które było naprawdę sporo siana jak na tamte czasy. Dziś 22 tysiące dolarów za wygranie krajowego turnieju brzmi całkiem dobrze, a co dopiero w 2007 roku. Top 20 HLTV Roman znalazł się tylko raz, a było to w 2010, w którym zajął 15 miejsce. Roman był jednym z tych, którzy nawet nie próbowali przejść na CSGO, bo zakończył karierę po tym, jak cały esport przeniósł się na nową wersję gry. A szkoda, bo ciekawe, jakby sobie poradził. Dziś Roman ma 38 lat i słuch o nim całkowicie zaginął. Udało mi się jedynie znaleźć jego stary fanpage na Facebooku, na którym nie ma całkowicie nic, oraz jego prywatnego Facebooka, na którym możemy zobaczyć, że ma córeczkę, więc gratulujemy.
Wygląda na szczęśliwego, więc chyba git. Top 3 otwiera Modi z 1.22 ratingiem. Modi jest Szwedem, więc najwięcej oczywiście wygrał grając we Fnatic i SK. Największy turniej, jakie udało mu się wygrać, to Samsung Euro Championship oraz GameGun 2012. Modi dwa razy znalazł się w top 20 HLTV na 9 i na 16 miejscu. CSGO też coś niecoś ugrał, a najwięcej ugrał grając w Heroic, w którym siedział ponad 2 lata. Dostał też szansę jako trener w Akademii Astralis, ale wyjebali go zaledwie po 3 miesiącach, więc chyba się nie sprawdził. Dziś ma już 35 lat i na Wikipedii pisze, że jest aktywnym trenerem, ale od niemal 3 lat jest bez teamu, więc możliwe, że już sobie odpuścił, bo też od niemal 3 lat w ogóle się nie udziela w internecie. No i na drugim miejscu Filip Neokubski z 1.24 ratingiem. Troszkę kurwa zabrakło do pierwszego miejsca, ale to nie zmienia tego, jakim kurwa kotem był Neo w 1.6. Neo i Złota Piątka w 1.6 wygrali wszystko, co tylko dało się wygrać, ale tymi największymi turniejami było WCG 2006 oraz pierwszy IEM. Osiągnięć indywidualnych Neo też ma sporo, bo został wybrany siódmym najlepszym graczem w 2010 roku, najlepszym graczem w 2011 roku oraz graczem dekady za lata 2000 do 2010. No jak widzicie, w 1.6 był totalnym kotem, ale w CSGO nigdy już nie był tak dobry. Lecz za to zajebiście odnalazł się jako Eagle i w CSGO też wygrał wszystko, co było do wygrania. Dziś Neo ma już 37 lat i dalej jest na najwyższym możliwym poziomie. W CS 1.6 jako star player, w CSGO jako Eagle, a w CS2 jako trener i obecnie prowadzi FaZe. Jak dla mnie Neo jest idealnym wzorem do naśladowania przez młodych graczy. Zaczynał mając zaledwie 13 lat w 2000 roku i przez te 25 lat cały czas jest na najwyższym możliwym poziomie i można powiedzieć, że dosłownie całe życie poświęcił dla CS-a, a nie jak ci niektórzy dzisiejsi gracze mają jeden intensywny rok i robią sobie przerwę, bo mówią, że są wypaleni. Neo przez 25 lat się nie wypalił i mając prawie 4 dychy na karku, żonę i dzieci, dalej lata od turnieju do turnieju, wcześniej jako gracz, a dziś jako trener. No po prostu pierdolona legenda. No i na pierwszym miejscu GeT_RiGhT, czyli również pierdolona legenda. Podobnie jak Neo w 1.6 wygrał wszystko, co było do wygrania. Znany jest głównie z występów we Fnatic i SK, a największymi turniejami, jakie wygrali, był IM3 oraz Code 5 2009. GeT_RiGhT znalazł się dwa razy w top 20, dwa razy na drugim miejscu, ale to dopiero w CSGO osiągnął sufit i totalnie zdominował wczesne lata CS-a, zajmując dwa razy pierwsze miejsce w top 20 HLTV. Do tego razem z Nipem ustanowili wiele rekordów, które już raczej nigdy nie zostaną pobite, tak jak 5 finałów Majora z rzędu, czy 87 wygranych map z rzędu. Jedyne, czego brakuje w gablocie GeT_RiGhTA, to MVP Majora, które Friberg sprzątnął mu sprzed nosa. Ale najlepsze jest to, że GeT_RiGhT osiągnął to wszystko, będąc przewlekle chorym na chorobę leśniowskiego Crohna. Jest to choroba, która powoduje silne bóle brzucha, zmienny rytm wypróżnień oraz problemy z koncentracją. Do tego częste wizyty w szpitalach, zmniejszona energia i stres, który tylko nasilał objawy. Teraz się zastanówmy, jak dobrym graczem by był, gdyby nie ta choroba.
Skoro z nią jest drugim najlepszym graczem w historii, a może nawet i najlepszym, to już by musiał wejść w głębsze rozważania, bo jednak s1mple trudny do przeskoczenia, ale myślę, że dałoby się to uargumentować. Dziś GeT_RiGhT ma 34 lata i streamuje na Twitchu, gdzie ma 450 widzów średnio z ostatniego miesiąca, co jest spoko wynikiem. To była topka według ratingu, gdybym robił swoją, to myślę, że na pierwsze miejsce dałbym Neo, drugie GeT_RiGhT, trzecie Markelow, czwarte Trace i piąte chyba Forest. A wy jakbyście ustawili swoją topkę? Piszcie w komentarzach i siemano.